Hej wszystkim, ja jestem Ciastkowy, a przed wami obiecany odcinek poradnika do DayZ, oczywiście na nowo. Postanowiłem, że poradniki podzielę na kilka części ze względu na to, że gdybym nagrał wszystko w jednym odcinku, trwałby on godzinę, ponad godzinę i to nie byłoby przejrzyste. Także będzie kilka części, każdą zatytułuję odpowiednio do tego, co znajdzie się w danym odcinku. Także zaczynamy dzisiaj pierwszy, pierwszy pod tytułem Jak żyć, żeby przeżyć, czyli pierwsze kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt minut w grze, co robić, żeby nie zginąć, jak, jak najdłużej przetrwać, żeby zdobyć kilka potrzebnych rzeczy na początku, żeby móc kontynuować całą przygodę, także zapraszam. No i dobrze, moi drodzy, e, mamy tak spawning za piętnaście sekund w tym momencie i na pewno duża część z Was, która zaczyna przygodę z DayZ, bądź niedawno zaczęła, zastanawia się, w jaki sposób znaleźć się na mapie, bądź wiedzieć, w którym miejscu jesteśmy zaraz po zespałnieniu się w grze. I za chwilę Wam to wytłumaczę. Tak, pojawiłem się w tym momencie, ja, w, ja w, już mam pewien pomysł na to, gdzie jestem i strzelałbym, że to będą prigorodki pomiędzy Elektro a Czerno. A czy dobrze myślę? Bardzo dobrze myślę, bo tutaj mamy górę dosyć charakterystyczną. I tak, z tej strony mamy Czerno, tak jak widzicie. W tamtą stronę, gdy pobiegniemy za tą wielką górą, będziemy mieli Elektro. Respić będziecie się w różnych miejscach, ale najważniejszym elementem jest przetrwać, nie zginąć. W jaki sposób? Po pierwsze, rozglądamy się. Jeżeli widzicie jakiekolwiek budynki, to pamiętajcie, biegnijcie w stronę budynków. Biegnijcie w stronę budynków najlepiej drogą. Drogą dlaczego? Za chwilę wam powiem i to zobaczycie. Lecimy do drogi. Biegniemy w stronę budynków. Tam są budynki, były tam budynki, w którąkolwiek stronę. I dosyć ważnym elementem będzie znalezienie, tak jak widzicie tutaj, tabliczki z nazwą. Tabliczka z nazwą miejscowości. Jeżeli ktoś ma problemy z rosyjskim, nie potrafi przeczytać danej nazwy, to też jest na to rozwiązanie, ale jak na razie widzicie Prigorodki, dokładnie tak to się nazywa.
<clears throat> Jak najłatwiej się znaleźć? Otóż najłatwiej będzie się znaleźć przy użyciu mapy. Ja osobiście używam mapy DayZ Czerna Ruś. Map po wpisaniu w Google macie pierwszą stronę. Pierwszą stronę, na której jest bardzo ładna mapka. Mapka, na której macie zaznaczone wszystkie budynki w, w danym miejscu. Macie nazwy zarówno po angielsku, jak i po rosyjsku. Także nawet jeżeli staniecie przed tablicą, gdzie macie te piękne znaczki, to za pomocą mapy będziecie mogli sobie porównać te znaczki do nazw miejscowości na mapie i sprawdzić, gdzie dokładnie w tym momencie jesteście. Ja gdzieś tu wmontuję mapę i pokażę Wam, w którym miejscu dokładnie się zrespiłem i gdzie będziemy biegać. No i lecimy po kolei, tak? Każde budynki. Co jest najważniejsze na początku? Znaleźć przede wszystkim jedzenie i picie. Przynajmniej... Oho, od razu mamy broń. E, mamy ubranie. Ubranie warto zabierać. Zabierajcie także ze sobą szmaty na początku, bo mamy tylko jedne ragi. Widzicie? Mamy od razu nóż. Pyk. Zmieniamy to na szmatki. Łączymy ze sobą. Mamy już trzy szmatki w razie, gdyby zraniło nas zombie bądź cokolwiek innego złego się wydarzyło. Jak widzicie, nie jest najgorzej. Coś tam już na początku mamy. Lecimy do kolejnego budynku. Zwiedzajcie także tego typu miejsca. Tu możecie znaleźć siekiery, inne dziwne, potrzebne rzeczy. Dobra, lecimy do kolejnego budynku. Dlaczego tak ważne jest jedzenie i picie? Ponieważ e, może wcześniej było to jeszcze większym problemem nawet, ale w tym momencie nadal, nadal jest to dosyć ważna rzecz, żeby, e, żeby znaleźć jedzenie i picie jak najszybciej, ponieważ gdy będziemy biegać, a biegać będziemy na początku naprawdę sporo, nasza energia... O, mamy plecak. E, zapotrzebowanie na jedzenie jak i picie będzie rosnąć w dosyć, dosyć szybkim tempie. Także postaramy się znaleźć to od razu, jeżeli znajdziecie. O, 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 momencik. Mamy kilof, świetnie. Mamy puszkę jedzenia, jak widzicie. Warto szukać wszędzie, naprawdę wszędzie. E, puszkę jedzenia. E, z jedzeniem jest o tyle trudniej, że możemy je znaleźć jedynie Możemy je znaleźć jedynie w, w domach bądź gdzieś na zewnątrz, obok domów. Trumpet. Z trumpetem zrobimy tak. Pyk. I mamy w plecaku złożonego. Może się przyda. Mamy P jeden pistol.
Nie, nie tak. Gdzie mamy... Zaraz, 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 tak. Dobra. E, także, no jak widzicie, z jedzeniem jest ciężko tak, bo możemy je znaleźć tylko w, tylko w budynkach, e, jako, jako jakieś tam puszki różnego rodzaju, czy, czy ryż i tak dalej, i tak dalej. Natomiast z piciem będzie trochę prościej. Prościej ze względu na to, że, że napić się możemy także przy pompach. Jak znaleźć pompy? Pompy możecie szukać także za pomocą mapy i to Wam polecam, będzie szybciej, łatwiej. Będą one zaznaczone za pomocą rozkładu budynków w danej miejscowości. Będziecie mogli odnaleźć na szybko taką pompę i się napić, a także napełnić przy niej butelkę czy kantynę. Może uda nam się ją znaleźć. Tu mamy zestaw do szycia, którym możemy naprawiać ubrania. Ale jak na razie mamy większe potrzeby. Makarow będzie bardziej przydatny. Wiem, część z Was na pewno sobie pomyśli, jakim cudem on znalazł tyle rzeczy w tak krótkim czasie. No, jest różnie, czasami trzeba poszukać dłużej, czasami krócej. Jak widzicie, ja mam w tym momencie dosyć spore szczęście. Szybko znalazłem kilka rzeczy bardzo potrzebnych, bo mamy oczywiście ryż. Ryż, który bardzo wzmaga pragnienie, więc gdy jecie ryż, najlepiej mieć przy sobie butelkę bądź kantynę wody, puszkę z piciem, ewentualnie być przy źródle wody, czyli przy pompie, zjeść ryżu, napić się i biec dalej. Co jest ważne, tu macie oczywiście statusy. W tym momencie jestem trochę głodny, nie jestem spragniony, ale też nie jestem jakoś napity dosyć dobrze. Napity, nawodniony, może w ten sposób. I, i nie mam statusu Energized, który oznacza, że w razie utraty krwi ta krew będzie się odnawiać. Więc za chwilę, za chwilę coś porobimy dalej. Tylko jeszcze pobiegamy i poszukamy. Mamy kolejne domy. Przeszukamy resztę domów i pobiegniemy dalej. Co jest jeszcze ważnym elementem na początku? E, oczywiście znaleźć jakiś nóż, otwieracz do puszek, tasak, siekierę, kilof, cokolwiek, czym będziemy mogli otworzyć puszkę z jedzeniem. To jest bardzo ważne. Nawet jeżeli znajdziemy puszkę z żarciem, a nie mamy czym jej otworzyć, to nic nam to nie da. Więc także przeszukujcie no, dosłownie wszystkie budynki na początku, tak? Jeżeli zaczynacie. Wszyściutkie budynki, jeżeli nie macie celu bądź miejsca, do którego chcecie dotrzeć, nie wiecie, gdzie to jest, bądź jak daleko, czy sobie poradzicie, poradzicie, czy przeżyjecie, gdy będziecie tak po prostu biegli, to prze-, przeszukajcie możliwie jak najwięcej budynków.
Znajdźcie coś do jedzenia i jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o jedzenie, nie warto będzie się także, a ja sobie wezmę to, nie warto będzie się, a może już nie, nie warto będzie się przejadać. Pamiętajcie o tym, żeby się nie przejeść. Jeżeli się przejecie i przepijecie, wyżygacie całe jedzenie, które przed chwilą zjedliś, zjedliście. Tam mamy elektro, ale pobiegniemy do Czerna, bo będzie bliżej, wiecie? Tu z daleka widać, rozglądajcie się, bardzo dużo się rozglądajcie. Tam widać, że to jest naprawdę duże miasto i to jest Czerno. I tak jak mówię, nie przejadajcie się, wyżygacie wszystko, znowu będziecie głodni, może być jeszcze bardziej niebezpiecznie przez to. Kompas. Czy kompas się przyda? Zdecydowanie bardzo. Zwłaszcza jeżeli nie wiecie, gdzie macie biec. Bierzecie kompas w rękę, przychodzicie na pierwszą osobę, spacją wyciągacie go, no i w, te, w tym momencie wiecie, w którym kierunku będziecie biegli. A to, gdzie biec, oczywiście przy użyciu mapy. Będziecie doskonale wiedzieli, jeżeli znajdziecie miejscowość, w której jesteście i użyjecie mapy, to za pomocą rozkładu budynków będziecie doskonale wiedzieć, w którym kierunku macie biec, ewentualnie w którym kierunku biegniecie. Tak, jeżeli będziecie chcieli biec na północ, to za pomocą rozkładów budynku także da się to sprawdzić. Nie musicie używać kompasu, jeżeli, jeżeli o to chodzi. Ale to już jest grubsza zabawa dla osób, które, które, które potrafią coś takiego zrobić i, i jakoś tam orientują się w terenie, potrafią czytać mapę. Także jak widzicie, coś mamy. Nie jest najgorzej. W Prigorodkach niestety źródła wody nie mamy, więc biegniemy do Czerno. W Czerno na pewno to źródło wody znajdziemy. Widzimy się za chwilę i będę mówił dalej. No dobrze, moi drodzy, zbliżamy się już do Czerno. I teraz kolejna bardzo ważna rzecz, poza jedzeniem oczywiście na początku i piciem. Pogoda w standalone nie zawsze jest tak ładna jak teraz, nie zawsze świeci słońce, nie, nie zawsze jest na tyle ciepło, żebyśmy mogli sobie bez problemu biegać. Więc pamiętajcie, jeżeli macie jakieś ubrania, znajdziecie jakiekolwiek ubrania po drodze, podnoście je, wkładajcie je na siebie, żeby się nie wyziębić. To jest też dosyć... Wow, to jest też dosyć yy, ważny element, o nim należy pamiętać. Pyk. Mm, słab. Pamiętajcie także, że jeżeli macie do wyboru takie same ubrania tego samego typu, to bierzcie te, które są w lepszym stanie, tak? Najlepiej pristine. Będą one was lepiej chronić chociażby od ataków zombie. Jeżeli nie znajdziecie w tak dobrym stanie ubrań, szukajcie sewing kitów bądź, bądź tamtych drugich, które chwilę wcześniej znalazłem. Taki zestaw do szycia skór. Część ubrania materiałowe możecie poszyć tym sewing kitem, natomiast całą resztę zestawem do szycia skór.
I pamiętajcie, naprawdę pamiętajcie o ubraniach, to jest bardzo ważne. Jeżeli pada, jednym z najlepszych rozwiązań będzie właśnie płaszcz przeciw, kurtka przeciwdeszczowa. Już nie, zwracaj, nie zwracajcie uwagi na to, czy ona jest różowa, żółta, zielona, czarna, czy jakakolwiek inna. Wkładajcie i tyle, bo naprawdę później będzie ciężko, jeżeli pobiegacie po deszczu. Akurat będzie zimno. Odzyskać temperaturę będzie naprawdę ciężko. Jednym z najszybszych sposobów, najszybszych, najlepszych sposobów będzie rozpalenie ogniska, co nie zawsze jest proste. Bo jeżeli nie macie, nie macie siekiery, to zwyczajnie w świecie tego nie zrobicie. Poza tym potrzebne, potrzebne będą jeszcze zapałki. Także to nie jest aż takie, takie proste. Prawdę mówiąc, z, po zebraniu takiej ilości rzeczy, którą ja w tym momencie posiadam, tak? Czyli gdzieś tam trochę jedzenia. E, mam ubranie całkiem w porządku, kurtkę, fajne spodnie, plecak, e, mam dwie bronie plus pistolet, mam kilof, więc nie jest najgorzej. Jeżeli znalazłbym jeszcze butelkę bądź kantynę, to bym był już całkiem ustawiony. Momencik, pokażę wam jeszcze jedną rzecz dla osób, które gdzieś tam dopiero zaczynają, czy chciałyby, są zainteresowane. Za pomocą noża, czy nawet kilof, jeżeli mam kilof, siekierę, możemy otworzyć sobie puszkę. Radziłbym używać siekier, ewentualnie noży, najlepiej otwieracza do puszek oczywiście. To nam da największy procent jedzenia po otwarciu puszki, a tym samym najemy się bardziej i, i ten głód spadnie nam w większym stopniu. Oczywiście mamy budowę na budowę, też warto zabiegać, także pamiętajcie, najlepiej przeszukiwać wszystkie budynki i omijać zombie. Na początku omijajcie zombie, starajcie się na nie nie wpadać, nie bijcie się z nimi, nie walczcie z nimi w żaden sposób. Ze względu na to, że mogą was porządnie uszkodzić, zaczniecie krwawić, mogą wam zniszczyć ubranie, bądź zrujnować nawet i zrujnować przy tym, tym samym przedmioty, które macie w ubraniu. A tego byśmy nie chcieli na początku, zwłaszcza na początku. Co więcej, jeżeli chodzi o to, jakie budynki warto lutować. Oczywiście wszystkie domki, które są w takich ładnych, kolorowych barwach, czerwone, zielone, piętrowe, jednopiętrowe, dowolnie, te budynki zdecydowanie. Budynek szpitala, taki jak widzicie tutaj. Tu możecie znaleźć medykamenty i całą resztę, o ile będziecie mieli szczęście. Może coś do jedzenia i tak dalej. Tu jest kilka pięter, jest także dach. Kolejny budynek, który wam pokażę, a który sam też przeszukam, to jest strażnica. Na strażnicy znaleźć możecie różne rzeczy. W tym momencie chyba po tym patchu jest dużo gorzej, bo jakieś pierdoły albo nic. Wcześniej, wcześniej tu było naprawdę dużo broni, ale warto zajrzeć, jak już przebiegacie. Na to nie zwracajcie uwagi, to jest pewien błąd gry, który występuje od jakiegoś czasu. Kolejny budynek Kolejny budynek to jest posterunek policji. Posterunek policji w tym momencie, poza obiektami militarnymi, jest chyba najle- jednym z najlepszych budynków, ponieważ respi się na nim em, ogrom broni. Przy, przy odrobinie, odrobinie szczęścia możemy tu trafić na naprawdę fajne rzeczy. Za chwilę zobaczymy. Oczywiście samochody, tak? Auta, zaglądajcie do bagażników. Naprawdę zaglądajcie do bagażników. Zwykłych aut czy aut policyjnych, które też w niektórych miejscach w miastach są. Zaglądajcie jak najbardziej, tu możecie znaleźć bardzo fajne rzeczy. E, bronie chociażby i amunicję w bagażnikach aut. Tu mamy posterunek. Na posterunku znajdziemy różne rzeczy, oczywiście gorzej lub lepiej. W tym momencie ja trafiłem gorzej. Że jak widzicie, w mieście, w Prigorodkach udało mi się znaleźć fajne rzeczy, natomiast na posterunku, gdzie powinno być tego sporo więcej, niestety jest ubogo. Co tu mamy? Mamy dwie C Z-y. C Z-y nie wezmę i teraz tak, mamy Glocka. I słuchajcie, biorę Glocka. Dlaczego Glocka? Ponieważ na, na posterunkach policji najłatwiej jest chyba znaleźć magazynek do Glocka. Jeżeli chodzi o pistolety oczywiście. Tu mamy dwie C Z-ki. Do nich też można coś znaleźć, ale może zrobimy tak, że jeżeli coś znajdziemy, to wtedy wrócimy po tą broń. Na razie nosimy to, co mamy. Nie będziemy zaśmiecać, skoro leżą i tak blisko. Warto przeszukiwać każde miejsca pod biurkami, obok biurek, wszędzie. Czasami warto także użyć tab i na tym podglądzie gdzieś przebiec obok niektórych rzeczy, bo często jest tak, że one leżą gdzieś pod teksturami i możemy je przegapić, nie zauważyć. Więc, więc warto robić w ten sposób. C R K, M P pięć i oczywiście żadnego magazynku. Cudownie. Cudownie. Bierzemy tylko Glocka. Przynajmniej ja biorę tylko Glocka. W budynku zwykłym, w domku jest szansa na znalezienie czegokolwiek, ale M P pięć, C Z raczej będzie ciężko. Kolejny budynek, moi drodzy, czyli restauracja. Polecam zajrzeć. Nie mówię, że na pewno coś znajdziecie, ale polecam. Coś może tutaj być ciekawego. Nawet coś do jedzenia. Bądź ubrania. W tym momencie są pustki. No jak widzicie, no. Tak jak mówiłem, to zależy od szczęścia, od tego jak trafimy, czy, czy akurat coś będzie, czy nie będzie. Tam mi się udało na samym początku, natomiast tutaj już jest trochę gorzej.
Wy możecie mieć kompletnie odwrotną sytuację. W miejscu, w którym się zrespicie, może nie być nic, bądź prawie nic, a gdy pobiegniecie do innego miasta lub kilka budynków dalej, znajdziecie wszystko, czego, czego szukacie. No jak widzicie, kolejny plecak, więc nie jest tak najgorzej. Uważajcie też na przegrzanie. Po, poza tym, co mówiłem, żeby szukać ubrań, to trzeba także uważać, puszka z piciem. Trzeba także uważać na przegrzanie, moi drodzy, bo można się przegrzać. Jeżeli będziemy zbyt ciepło ubrani, będziemy dużo biegać, to może pojawić się problem w postaci przegrzania. Wtedy najlepiej zdjąć część ubrań, zwłaszcza jakieś rękawiczki, czapki, takie, w których nie możemy przetrzymywać, trzymać żadnych przedmiotów. W ogóle co ja przeszukuję. I to nam pomoże odrobinkę się ochłodzić. <coughs> Można też się położyć na ziemi. Kolejna restauracja. Już nie będę do niej zaglądał. Wraki samochodów, które też warto przeszukiwać. Ewentualnie zajrzeć do nich. Pobiegniemy dalej. Kolejna restauracja, budynki piętrowe, zwykłe. Na tych, na tych też. Tak jak widzicie, to wam pokażę. Tu też się trochę rzeczy respi, także nie można narzekać. Więcej, mniej, gorszych, lepszych, ale są. Kolejna restauracja. No jest tych budynków trochę jest w czerno. No i mamy kolejny. Kolejny, który na pewno warto odwiedzić. Nawet może trzeba, czyli remiza strażacka. Lecimy. Wow, so much zombie. Nie chcemy zombie. Już nas zombie goni, także robimy, robimy pewną rzecz. Oby się udała. Cyk. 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 Tak, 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 tak. Odrobinę chociaż czasu zyskać. I teraz tak. Zamykamy. Z tyłu, z tyłu jeszcze wejście. Zamykamy. No i mamy spokój. I teraz tak. Siekiera strażacka, najlepsza, najlepsza broń. Niepalna w tym momencie w grze. Oczywiście kilof też jest dosyć dobrą bronią, więc pewno warto przyjść tutaj chociażby po samą siekierę. Co tu więcej mamy? Może coś jeszcze znajdziemy. Czego tam harczą, jęczą? No dobra. Na razie nie mamy nic więcej, więc przejdziemy jeszcze na obrzeże miasta i pobiegniemy jeszcze w jedno miejsce. Mianowicie na balotę, na obiekty militarne, gdzie pokażę wam już ostatni zestaw budynków, który warto odwiedzać. Także widzimy się już niedługo. Tak jeszcze po drodze, na balotę. Stacja paliw to stacja paliw, ale wagony. Wagony, które są także w niektórych miastach.
Dlaczego warto je przeszukiwać? Ponieważ możemy tu znaleźć w sumie prawie wszystko, o ile nie dostanę zaraz szału. Broń, ubrania, jedzenie, picie. Dużo rzeczy. Przy odrobinie szczęścia naprawdę fajne rzeczy możemy tu znaleźć, więc warto je przeszukiwać. Jedne, jedne z ciekawszych miejsc do przeszukiwania. Jak widzicie, plecaki, naprawdę to można znaleźć. Tam nawet pistolet był. Często znajdziemy tutaj... O, czekajcie, tu wejdziemy. Tu wejdziemy, o ile wejdziemy. Tak, wejdziemy. Jak widzicie, noże. To już nam by pozwoliło otwierać puszkę. Amfibia, dziwna broń, osobiście nie lubię jej, nigdy z niej nie korzystałem i nie będę. Także biegniemy dalej w kierunku baloty. No dobrze, jesteśmy na balocie. Mamy pierwszy z budynków e, militarnych, czyli więzienie. Kiedyś więzienie było naprawdę fajnym miejscem. W tym, w tym momencie zajrzeć można, ale czy znajdziecie tu coś ciekawego? Niespecjalnie. Niespecjalnie. Może, nie wiem, dwie, trzy rzeczy. Czasami, ale to bardzo rzadko, jakaś broń się zdarzy. Drugie, drugie hangary. W tym momencie lecimy na hangary przemysłowe, czyli takie. Tu można zajrzeć. Warto zajrzeć, coś możecie znaleźć. Jedna rzecz. Nie piłem i nie jadłem. Dlaczego? Chciałem wam pokazać. W tym momencie mam statusy hungry, thirsty na bardzo ciemny pomarańczowy i to jest moment dosyć niebezpieczny, w którym warto jest coś zjeść i czegoś się napić. Jeżeli zbyt długo pobiegacie, tak jak widzicie w lewym dolnym rogu I'm starving i really need to drink. To już jest bardzo ciężka sytuacja, więc podjemy, podpijemy. Na żółto jest już ok, da się jeszcze trochę pobiegać, co nie zmienia faktu, że w mieście obok baloty, obok lotniska, bo w tym momencie jesteśmy w balocie, pobiegniemy na źródło wody, napijemy się, zjemy ryż, może nie cały, bo to może być lekka przesada, możemy się zbyt bardzo napełnić i pożygać, ale chociaż z pięćdziesiąt procent tego ryżu warto zjeść. Biegniemy dalej. Przed sobą mamy kolejny budynek, dosyć istotny, jest to wieża kontrolna i na tej wieży coś możemy znaleźć, za nią są hangary. Hangary tu, które także warto przeszukiwać. Niestety na balocie nie ma jednej istotnej rzeczy, właściwie dwóch. Nie ma tutaj baraków. Baraków podobnych do tego budynku. Są baraki zarówno stare, jak i nowe. I takie baraki także warto przeszukiwać. Budynki właśnie podobne do tego. Nieco węższe. Tam znajdziecie bronie, dużo broni, ubrań militarnych i tego typu rzeczy. Więc pamiętajcie, to będzie na lotniskach.
Mamy raka. Thirsty znowu mam na pomarańczowo, ale za chwilę się tym zajmiemy. Nie mamy tu nic ciekawego? Mamy. Otóż mamy kamizelkę kuloodporną, którą ja wam osobiście polecam. Uratowała mi dupę już kilka razy. Nawet z kilku metrów obrywając jakiegoś blaze'a udało mi się przeżyć. Tylko i wyłącznie dzięki, dzięki tej kamizelce. Do niej da się podłączyć takie półczasy, e, kieszonki i w nie chować całą resztę rzeczy. Takie kieszonki i, i całą resztę możecie właśnie znaleźć. O, takie pants, włożymy je sobie. E, takie rzeczy możecie znaleźć właśnie w tych hangarach między innymi, także my na razie stąd pobiegniemy, mamy co chcemy. Tak na wejściu już do hangaru, na zbliżeniu ja widzę, czy, czy jest to, czego szukam. Tu widzicie, macie kolejną, o, lornetkę. Lornetka też nam się może przydać. A, więc ją zabierzemy. Tam mamy jakieś ubranko, nie widzę nic więcej konkretnego i ciekawego. Kolejne więzienie, do więzienia nawet nie będę wchodził. I w tym momencie biegniemy do źródła wody. No i w tym momencie mamy już <clears throat> ostatnie fragmenty z tej części poradnika, czyli źródło wody, tak jak mówiłem. No i oczywiście, proszę bardzo, bagażniki aut. Zawsze coś znaleźć się uda. Garaże, także macie sporo rzeczy. Mianowicie używamy pompy, spamujemy. Po prostu, kurde, co jest? Co o jest? Coś się złego stało. Bardzo złego, bo nie tak to miało wyglądać. Niestety dużo rzeczy jest i coś się... Wiecie co? O, w ten sposób. Stajemy tak, żeby mieć use the pump, pyk, pyk, pyk i tak klikamy. F. Spamujemy F, aż będziemy... Dobra. Przerywamy. Jak widzicie, już jestem hydrated. W tym momencie jeszcze podjem. No jak będę jadł, to tak na zakończenie tego odcinka. Pamiętajcie, jedzenie i picie to przede wszystkim coś, czym będziecie mogli otworzyć puszkę. Jest, oboj- jest to obojętne czym. Jeżeli znajdziecie puszkę i będziecie szukać czegoś do otwarcia, jeżeli znajdziecie, od razu sprawdzajcie, najeżdżając na tą puszkę danym przedmiotem, czy możecie ją otworzyć. Jeżeli tak, od razu otwierajcie, jedzcie. Mamy w tym momencie status Energized, Hydrated, więc jest bardzo dobrze. Mamy jeszcze trochę jedzenia, mamy puszkę picia. Brakuje nam butelki bądź kantyny, ale to już jest, to już jest kwestia e, niedługiego czasu, aby to znaleźć gdzieś tutaj, prawdopodobnie w mieście. Byśmy to znaleźli, jak poszukamy. Że pamiętajcie, jedzenie, picie, coś do otwarcia, najlepiej siekiera, kilof, coś takiego, czym będziecie także mogli się bronić przed zombie. No i oczywiście ubrania, jakiś plecak. No i dalej ruszacie w drogę, tak? Ruszacie w drogę, przeszukując wszystkie dostępne tereny w całej Czernorusi, moi drodzy.
Także żegnam Was i zapraszam na kolejny odcinek, gdzie porozmawiamy o czymś innym. Nie wiem, zobaczymy. Może piszcie w komentarzach, co w drugim odcinku miałbym nagrać, nie wiem, coś a propos broni, nie wiem, czegokolwiek. Craftingu, chociaż ten crafting jest znikomy, tu prawie nie ma nic, ale mogę coś powiedzieć, także dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało i o czym chcecie, żebym poopowiadał w następnej części poradnika. Hejo!